Pięknie. Prawie jak w Stanach. Szkoda, że tutaj nie ma wody. O wow. Ładnie. Powiem wam, z ręką na sercu mogę wam polecić Maroko. Naprawdę. Takie trochę no jakbyśmy byli na Księżycu, ale z drugiej strony prawie jak kanion. Gdyby była tamta woda, to prawie jak kanion w Stanach Zjednoczonych. Może troszkę inny kolor, ale naprawdę bardzo, bardzo podobnie. Faktycznie są osoby, które gdzieś tam mieszkają na jakimś pustkowiu. Marokańskie sklepy. Czy jest wszystko, ale nic. I to nie są takie markety jak niestety u nas, to jest wszystko na wagę. Ale gorąco, naprawdę. Wszystko mają, wszystko. U nas to jakoś tak powiem wam szczerze, nad miarę fajnie jest to poukładane, a tutaj to jest nawrzucane, nawrzucane i tyle.
Yeah, very surprising. Yes, they're very excited to see you, Pink, and I'm excited to see you. You look fantastic.
I wish Carrie would do that when I got home.
Yeah. He doesn't do that?
No.
What about the babies? Jameson? Willow?
Jameson does. Willow does.
Na czas! Na czas.
No, no, bo się zaplączę.
One minute.
Tato, ja tutaj idę.
Jala, jala.
Akcja!
Akcja i reakcja.
Start.
Hop.
Sandałka?
No właśnie, dobry jest.
Jeszcze kiecka się zaczęła.
Dobra ninja, dobra, tylko kiecka mu przeszkadza.
Do góry, na dół.
Pięknie.
A na jak na dół zejdziesz?
Skoczy.
Skoczy.
Hopla. Ładnie.
Ładnie.
Ładnie, ładnie. Schody się skończyły, to dalej nie idzie. Brawo.
Okej, jedne, dwie, trzy, op! Okej.
Okej.
Gorąco.
Gorąco. A, gorąco. Korona mu spadnie.
Ale twarzowa wygląda.
Jest telefon.
O, telefon dzwoni, tak.
Osiołek jeszcze coś tutaj.
Osioł, jest berberyjski Ferrari.
Aha. Ferrari. Ferrari.
Dobry jest.
Dobrze, dobrze.
O, żona dzwoni. Gdzie to wlazł?
Mazela mówi.
Czwarta.
Nie ma.
Nie ma zasięgu.
Nie ma zasięgu.
Nie ma ryżu.
On spe- specjalnie wlazł na drzewo, żeby odebrać telefon. <laughs> Żeby zasięg był. Obiad w domu, a on się szwenda. Brakło ryżu.
Nie ma.
Zakłócenia na linii.
Zakłócenia, tak, tak. Coś mu to, słaby zasięg.
Nie ma.
Wisi tam.
Okej.
Odpocznij chwilę. To taką inną zamotał skoczył.
A może on tam schodki ma?
No, to wydeptał.
Okej.
No tych tych.
Okej, dobra ninja.
Dobra.
Brawo.
Hopla.
Wow.
Zdjęciu. I hop, i na dół. I hop.
Brawo! Jest, brawo.
Ala.
Teraz spadnie.
Ula.
Będziemy go reanimować.
To w tych spodniach to się nie zaplącze. Ta kiecka się nigdzie nie zaplącze.
I w sandałkach.
Prawda, no. Ale ma kondycję.
Idziemy oazą pustyni. Figi. Wszystko pięknie, ładnie, ale temperatury zabójcze. Naprawdę. Będziemy skakać. Chyba.
Ja myślę, że to będzie na basen. Prysznica się opuszczę i potem prosto na basen. Jeżeli tam będzie basen. Ma być. Wczoraj się kąpaliście? Tak.
Być w typowo takiej wiosce afrykańskiej. Widzicie sami. Takie dzieciaki sobie biegają. Przewodniczka nam mówiła, żeby nie dawać im pieniędzy. Um, tylko właśnie słodycze, batoniki, cukierki, żeby po prostu ich nie uczyć żebrania, żeby faktycznie chciały iść do szkoły się uczyć, a nie żebrać.
Witajcie w kolejnym dniu. My już jesteśmy po śniadaniu. Za chwilkę będziemy jechać autokarem. I dzisiaj w sumie nic takiego ciekawego się nie będzie działo, bo praktycznie jedziemy sobie autokarem, potem zatrzymujemy się. A będziemy jechać około dwóch godzin, chyba z trzy godziny będziemy jechać. E, potem zatrzymujemy się na obiad. E, jedziemy do hotelu, mamy chwilę czasu wolnego, nie wiem, czy będzie czas na basen, czy nie. Ale u nas tak, tak teraz już norma jest, że po prostu codziennie wpadamy na basen. E, I potem um, mamy wycieczkę na Saharę. Czyli będą i jeepy, jeepy e, i wielbłądy. Powiem wam szczerze, może wam pokażę, jak to w ogóle wygląda, bo jestem jeszcze, jeszcze jestem w hotelu. Jeszcze mamy chwilkę. I ogólnie jest wszystko pięknie, ładnie. Mamy godzinę ósmą dwadzieścia jeden. Jakoś tak, czyli to jest u nas w Polsce dziewiąta dwadzieścia jeden, bo to jest godzina różnicy. I już mamy trzydzieści jeden stopni, a jak widzicie, nic w ogóle nie widać, żeby taka pogoda była. Jest tak pieruńsko gorąco, ale już nawet nie o to chodzi, tylko powiem wam szczerze, w pokoju miałyśmy tak ciepło, to w ogóle w pokojach, w pokojach, w łazienkach nie ma wentylacji, jest tak gorąco, jakbyście wchodzili po prostu do sauny. Um, powiem wam tak. Um, miałyśmy niby klimę, ale klima nie wyrabiała. Ustawiliśmy na szesnaście stopni. Nie wyrabia, jest tak ciepło, że po prostu klima nie wyrabia. Się śmieję, to mówię do koleżanek, ja lubię klimatyzację, klimatyzację, ja lubię, jak jest ciepło, uwielbiam upały, ale pod względem, że w pokoju mamy chłodno, a tutaj niestety było mega, mega ciężko.
Do ósmej. dwadzieścia minut?
Nie, no, a tu dwadzieścia minut będziemy jechać, myślisz?
Nie, mówię, że wielbłądy dwadzieścia minut mówiła.
No wiem, no wiem.
Ósma, ósma dwadzieścia i powrót do hotelu.
Ale ona, ale wiesz co, ona tak y, trochę na